Cześć, witam Was wszystkich. Jak widzieliście, przed chwilą mieliśmy rozpakowanie i złożenie wszystkiego w całość, ale to już było jakiś czas temu. Ja już troszkę popracowałem na tym sprzęcie i teraz mogę cokolwiek o nim powiedzieć, więc zabieramy się za omówienie stołu roboczego firmy Triton Workcenter model T W X siedem oraz moduł pilarki stołowej tysiąc osiemset watów. Jak widzicie, nogi są w tym momencie złożone i specjalnie go zostawiłem właśnie w takiej postaci, żebyście mogli zobaczyć, jak wyglądają jego gabaryty, bo jest to oczywiście bardzo istotne, jeśli chodzi o sam transport tego stołu na miejsce, gdzie mamy na tym stole pracować. Moduł pilarki mamy w tym momencie wyjęty, ale nawet z zainstalowanym modułem pilarki możemy go spokojnie transportować przy złożonych nogach. Tarcza oczywiście chowa nam się pod blat roboczy, ale klin i osłona nam wystają. Jeśli byśmy chcieli, żeby nic nam nie wystawało, a chcemy przewozić z modułem pilarki, musielibyśmy odkręcać osłonę razem z klinem i wtedy wszystko będzie na równo. Jak widzicie, mamy tutaj dosyć sporo miejsca i przy złożonych nogach, przy wsuniętych podporach spokojnie możemy przewozić cały stół z modułem pilarki, który dosyć sporo nam e, chowa się tutaj pod blat, nic nam nie przeszkadza, nogi mogą być spokojnie złożone, cały stół może być tak naprawdę złożony i e, gotowy do przewożenia. Wysokość samego stołu bez żadnego modułu, bez osłony tarczy, która by nam tutaj wystawała od podłogi, mamy około trzysta dwadzieścia milimetrów do górnej powierzchni e, blatu. Po rozłożeniu obu nóg nogi wsuwamy w te elementy koloru pomarańczowego.
i dokręcamy śrubami z obu stron. I w tym momencie mamy już złożony stół gotowy praktycznie rzecz biorąc do pracy. Oczywiście jeszcze do włożenia mamy jakiś moduł. Tutaj mamy moduł płyty z otworami, w które możemy wkładać imaki oraz ściski. Na płycie mamy śruby, które służą nam do regulacji wysokości całego modułu w płycie okalającej. Na końcu mamy ym, tak jakby rolkę taką, która wchodzi nam tutaj w te boczne elementy, które są po jednej stronie i służą nam do tak naprawdę ustawienia całego modułu i ułożenia go w otworze. Tutaj mamy dwa otwory, w których są zaciski i dzięki nim nie będziemy mogli podnieść i wy-, wyciągnąć całego modułu, który włożyliśmy. Moduł płyty jest wymiarów czterdzieści jeden na sześćdziesiąt sześć centymetrów. Jak już jesteśmy przy wymiarach, to cały stół, y, cały stół roboczy, cała powierzchnia robocza sześćdziesiąt pięć na osiemdziesiąt pięć centymetrów. Y, tutaj boki mamy pokryte, ciężko mi powiedzieć, co to jest, jakieś tworzywo, y, takie, które się po prostu chyba nie będzie za bardzo ścierało. Mamy dwa rowki T owe po jednej i po drugiej stronie. Przechodzimy do modułu pilarki. Tak to wygląda od spodu. Tak jak mówiłem, wystaje nam tutaj kawałek poniżej blatu dosyć sporo, a dokładnie poniżej blatu około trzydziestu centymetrów. Silnik, oczywiście tutaj będziemy mogli go regulować do góry i do dołu. Jeśli będziemy mieli silnik podnoszony, podniesiony, będzie ciężko nam włożyć tutaj do yy, całego otworu, więc musi być troszkę opuszczony. Najpierw kabel, silnik. Wkładamy tutaj, tak jak poprzednio, w tę prowadnicę i opuszczamy i blokujemy. I znowu mamy wszystko wyrównane do płyty okalającej cały moduł. Tutaj widzimy moduł pilarki tarczowej od spodu. Tutaj mamy pokrętło do regulacji wysokości tarczy, pokrętło do ustawienia kąta, blokada kąta oraz skalę, na której widzimy stopień pochylenia tarczy. Tarczę oczywiście ustawiamy od zera do czterdziestu pięciu stopni. Po zwolnieniu yy, blokad możemy ustawić od minus pięciu do pięćdziesięciu stopni. Moduł pilarki tarczowej podłączamy do stołu za pomocą przewodu i gniazda. Podłączamy dwa elementy ze sobą i już jest gotowe połączenie. Natomiast stół podłączamy za pomocą wtyczki do sieci i całość uruchamiamy włącznikiem i bezpiecznym wyłączeniem. Wyłączamy cały moduł. Moduł tarczy napędza silnik o mocy tysiąc osiemset watów. Prędkość obrotowa tarczy to cztery i pół tysiąca obrotów na minutę. Dedykowana tarcza o średnicy dwieście pięćdziesiąt cztery milimetry, otwór trzydzieści milimetrów, szerokość żazu dwa przecinek sześć milimetra. Oryginalna tarcza Tritona z czterdziestoma zębami. Żeby wymienić tarczę, musimy zdjąć pokrywę i dostajemy się tutaj do wnętrza. Możemy spokojnie usunąć, yy, zmienić tarczę, możemy zmienić yy, ustawienie bądź usunąć całkiem yy, klin za pomocą pokrętła. I w ten sposób mamy usunięty klin, na którym mamy założoną osłonę.
Oryginalnie na tej osłonie była jeszcze zamontowana taka czarna osłona, która, jak widzicie, mamy tutaj sporą możliwość mm, pracy śruby i samodzielnego ustawiania się tej osłony zależnie od y, grubości materiału. I w momencie, kiedy był wprowadzany materiał, to ta osłona dalej zabezpieczała nam przed y, tarczą i dopiero w późniejszym etapie ta osłona zaczęła dostosowywać się do grubości materiału. Ona tutaj nie była przykręcona na sztywno do tej, do tej przezroczystej osłony, tylko tutaj był luz i w zależności od grubości ta osłona sobie tutaj pracowała. Powiem szczerze, mnie to zaczęło troszkę denerwować, bo w momencie, kiedy miałem grubszy materiał i powiedzmy o, w ten sposób podniosłem już tamtą, to tu natrafiałem znowu na y, opór i znowu musiałem użyć siły, żeby tą osłonę podnieść. Nie byłoby problemu, gdyby tutaj kąt był troszkę większy i to natarcie nie byłoby takie, że tak powiem, tak jak o ścianę byśmy uderzali. Ja postanowiłem, że to po prostu odkręcam, bo za dużo mi tutaj, yy, za dużo mam problemu właśnie z tym wsunięciem tego materiału. Mam jeden opór, nie potrzebuję dwóch. I mam już taką kontrolę nad tym materiałem, że wiem, żeby tutaj <laughs> palców nie wkładać, więc nie jest mi to, że tak powiem, niezbędne i, i zrezygnowałem z tej osłony. Bardzo ważny element, oczywiście mówiłem już o tarczy, nie mówiłem o wysokości cięcia. Tutaj wysokość, maksymalna wysokość cięcia to będzie około osiemdziesięciu sześciu do siedmiu milimetrów. Także całkiem sporo jak na stół, mobilny stół roboczy. Wspominałem już o rowkach T-owych po obu stronach tarczy, więc jedziemy dalej i mamy przykładnicę do cięcia prostopadłego, dwa pokrętła do regulacji kąta od zera do dziewięćdziesięciu w jedną i w drugą stronę. Tak mamy na skali. Jednym blokujemy ustawiony kąt, a drugim blokujemy tutaj w rowku teowym, pracę w rowku teowym. Czyli możemy przykręcić i wtedy będziemy mieli na stałe albo zmniejszymy, zmniejszymy tutaj te luzy. Oczywiście ten luz tutaj troszkę jest, ale po uwzględnieniu tego błędu i powiedzmy przekrzywieniu w jedną stronę, jeśli będziemy się tego stosowali, no nie będzie wtedy tutaj rozbieżności. Zbyt dużej przynajmniej.
Także jest to, jest to do zniesienia moim zdaniem. Oczywiście możemy stosować na obie strony. Tutaj mamy przykładnicę do cięcia równoległego z dwoma ramionami. Ramię, w-, oczywiście na każdym ramieniu mamy podziałkę. Ramię z podziałką mamy wprowadzane do profila, który jest montowany, y, oczywiście do stołu. Na tym profilu również mamy zero, y, zaznaczone względem tarczy. Ustawiamy sobie odpowiednią wielkość z przodu, blokujemy. To samo ustawiamy z tyłu, plus delikatny nadmiar, żeby tył tarczy nam nie podbierał materiału i w tym momencie po zablokowaniu przodu i tyłu mamy wszystko bardzo stabilne i możemy rozcinać elementy równolegle do tarczy. Przykładnicę oczywiście możemy obrócić tak, żeby ten kąt czterdzieści pięć stopni był skierowany, e, do tarczy. Minimalnie oczywiście możemy wciąć praktycznie rzecz biorąc od zera. Możemy tutaj zablokować tylko na te dwa i nie będzie problemu. Maksymalnie możemy ciąć mm, nawet ponad, bo tutaj mamy do sześćdziesięciu dwóch centymetrów na tych prowadnicach, ale jeśli wyciągniemy powiedzmy maksymalnie tak, żeby nam tutaj złapały jeszcze te stopery, to element, element do tarczy będzie miał siedemdziesiąt osiem i pół centymetra szerokości cięcia równoległego. Przy większych elementach oczywiście mamy możliwość wysunięcia podpór, które są blokowane tutaj od spodu, z jednej i z drugiej strony, co nam przedłuża, y, blat praktycznie rzecz biorąc o dwadzieścia dziewięć centymetrów z jednej strony i tutaj o dwadzieścia pięć centymetrów do blatu z drugiej strony. Do stołu mamy zamontowane ramię, na którym możemy zaczepić popychacz.
oraz dwa klucze, które służą nam do demontażu tarczy do cięcia. Cały urobek, który jest produkowany podczas cięcia, możemy usunąć w dwóch miejscach. Pierwszy na klinie montujemy węża i drugi za pomocą takiej końcówki tutaj na końcu. Cała tarcza oczywiście jest obudowana, więc cały urobek zarówno z góry, jak i z dołu będzie zabierany i praca powinna być bezpyłowa. Wymiary samego blatu roboczego osiemdziesiąt pięć centymetrów na sześćdziesiąt pięć plus podpory, które są złożone siedemdziesiąt dwa na dziewięćdziesiąt pięć. Jeśli rozłożymy podpory, sto dziesięć na dziewięćdziesiąt cztery centymetry. Wysokość całego stołu dziewięćdziesiąt centymetrów. Mamy tutaj z tyłu zamontowane kółka, które pomagają nam w przestawieniu tego stołu. Oczywiście musimy go troszkę wyżej podnieść. Są również kółka, które możemy zamontować troszkę wyżej i dzięki nim będziemy mogli po złożeniu nóg też transportować zdecydowanie łatwiej ten stół. On trochę waży, ciężko mi powiedzieć dokładnie ile, ale trochę waży, jest ciężki naprawdę i samemu ciężko go podnieść. Jeśli chodzi o konstrukcję, wydaje mi się, że jest to całkiem solidnie zrobione i ja nie mam jakichś większych zastrzeżeń. Na pewno jest to zdecydowanie lepsze niż jakieś delikatne rureczki, których strach po prostu dotknąć, bo nie wiadomo, czy to się wszystko połamie, czy powygina. Tutaj naprawdę stół już przeszedł chrzest bojowy i był używany, był roz-, były rozcinane elementy. Oczywiście jakość cięcia, bo też o to pytaliście w niektórych komentarzach. To wszystko zależy od tarczy, jaką założycie. Jeśli będziecie mieli z większą ilością zębów, będziecie obrabiali precyzyjniej. Ciąłem ostatnio płytę laminowaną. Oczywiście z góry była bajka, pod spodem. To jest normalne, że będą wyrwania, bo nie mamy po pierwsze podcinacza, po drugie mamy tutaj czterdzieści zębów założonych, także bardziej ta tarcza jest taką uniwersalną do drewna niż do płyty, ale naprawdę nie ma tragedii, jeśli chodzi o samo cięcie przy przykładnicach. No to słuchajcie, mała poręczna piła formatowa, którą zabieramy po prostu ze sobą. Tutaj ten luz na tej przykładnicy jest, ale jest to, że tak powiem, do opanowania i jeśli będziemy delikatnie przekrzywiali, oczywiście za każdym razem jak będziemy cięli w jednym kierunku, będziemy mieli powtarzalność i myślę, że tutaj nie ma czego się czepiać, bo no wiadomo, że nie jest to maszyna stacjonarna, która ma służyć tylko i wyłącznie do tego, to ma nam pomagać w pracy, więc jest całkiem dobry sprzęt. Uważam, że warto, na pewno, na pewno warto. Co do modułów, są różne moduły tutaj, które możemy zainstalować do samego stołu. Z tego co pamiętam, jeszcze moduł do frezowania i moduł do chyba cięcia paneli podłogowych albo coś w tym, coś w tym stylu. Także musielibyście sami zobaczyć na stronie producenta. Oczywiście link do strony producenta i do sklepu, gdzie będziecie mogli kupić, znajdziecie w opisie filmu. Zabieramy się teraz za cięcie. Włączę maszynę i zobaczycie w paru konfiguracjach właśnie, jak tutaj odbywa się to cięcie i sami zadecydujecie, czy jest, <laughs> jest to warte, czy nie. Ja uważam, że nie są to wyrzucone pieniądze i naprawdę warto skorzystać, bo jest to naprawdę całkiem fajny produkt i na mega, naprawdę mega przydaje się na wyjazdach, na montaże, jeśli coś mamy gdzieś tam dociąć, porobić, a nawet po prostu skorzystać tylko i wyłącznie nawet z samego stołu do montażu. Bardzo fajne, naprawdę i polecam. Słuchajcie, to by było chyba tyle. Jeśli coś będziecie, jeśli będziecie mieli jakieś pytania, oczywiście piszcie śmiało w komentarzach. Ja postaram się odpisać. Dziękuję Wam bardzo i widzimy się oczywiście w kolejnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.